Dobra, siema, witam was wszystkich. I na live, i na odcinku. Tak, razem z Kangrejem na takim fajniutkim serwerze nagramy.
Siemanko.
Nie powiem wam dlaczego, Kangreja, ty też nie mów. Tylko wam powiem, że chodzi o rangę fajną. Czyż nie, Kangrejo? No to gdzie ja tu mam budować?
Tak.
Mury mam budować, czy co mam budować? Ale co?
Może mury budować.
Oh, fuck it.
Ty wiesz, że musimy rozwalić to gówno.
Ty!
Tak to wygląda.
Orycik do bazy.
I tak ja nie dednę, jak spadnę na koksie. Ja bym ci radził mieć koksa, jeśli budujesz z boku.
Ty jesteś na koksie? Czemu?
O! No bo możesz spaść. Za zombie. Jeśli tak, poszedł.
Ja się właśnie wbuduję.
Ja mam łuk punch trzy.
Ty, a dałbyś mi przy okazji kilo?
Dałbym ci, poczekaj. Dam ci mój. Kurde, jak ja tyle.
No co za fejle. Ty, a masz żarcie?
Co?
Masz żarełko? Tu jestem. Koks.
Nie musisz rozwalać o jedno mniej. To ma być tak długo, jak ty zrobiłeś.
Ha.
Tak długo, jak ty to zrobiłeś. Bo to będzie dłuższa baza.
A, a ma, ma, a z tego muru będziemy strzelać, czy tylko z wieży?
Bo właśnie
Bo nie wiem, czy zrobić też, żeby strzelać z muru.
będziemy strzelać z muru. Bo i tak M T P nie ma takiego zasięgu.
Tak.
Nawet z daleka nie ma takiego zasięgu, bo my mamy tu dużego claima.
A jakbyście zrobili takiego claima?
Poczekaj, muszę zjeść, muszę coś załatwić. Yy, padłem. Tak, secik plus cztery biorę. Biorę koksy.
Coś ty zrobił?
Co dedłem. Teraz biorę ten secik. Rozwal mi tutaj. Tutaj mi rozwal.
E, gdzie? A ja kilofa... Ty mi kilofa nie dałeś.
Kurwa.
Ty fajny masz pelerynkę.
O! Przeżyj! O! Teraz, teraz tego mojego seta.
<laughs> Po co ty skoczyłeś?
O. I przynieś mi przy okazji Kylof. Ka is a Kylof some...
Gdzieś kiedy się wkurzę, kiedy mi usunie itemki. Wtedy to wiesz co ja zrobię?
Co?
Wtedy to rozwalę komputer, wszystkie kable powyrywam i rozwalę nogą komputer.
Co rozwalisz?
Nogą komputer gówniany.
Spoko. Ty to masz komputer, ja to niestety na laptopie.
Nie. O, gdzie to gówniane? Eee! Myślę, że nie znajdę tego seta.
Kangrejo się wkurwił.
Usunął itemki.
Nie.
Spadnij też. Tam, ale żebyś przeżył. A komputer?
Odebrało mi półtorej H P.
No i szukaj mnie seta.
Jak my tam potem wejdziemy? Aha, F-home.
Ja nie, nie mam.
Gdzieś ty skakał tak w ogóle?
Ja skakałem gdzieś z boku, stamtąd. Z boku.
No to patrz tam, gdzie skakałeś.
Musimy, musimy patrzeć w boki, no i musimy...
Ty, na mnie wszystkie moby idą.
Kurde, ja gdzieś tutaj skakałem, wiesz?
No to tam szukaj, ja idę na F-home'a dalej budować.
Kurwa mać, da, jedzonko. Pomóż, daj. Pomóż.
No, no mi się już drugi raz nie chce skakać znowu.
Musisz.
Dobra.
A, musisz! Za minutę usunę mam wszystkie itemki.
Oh fuck it. Nie, nie, nie! Fuck!
Muszę ci! Zabierz prot cztery i skacz też. Ale w taką stronę, w którą przeżyjesz.
A ja muszę po swojej ty skakać. A gdzie jest pro, prot cztery? Na, z, z koksami skoczę.
A ty miałeś dwa sety?
Jeden.
A to to jest mój set. O!
No fucking! Widziałeś, gdzie ja skoczyłem?
Wziąłem tego seta.
To idź tam. Ja biorę prot cztery koksy i skaczę tam.
Chodź, masz tego seta.
A to dobrze. A to i tak mam skakać.
O! Tak poszło w dupę chyba.
A już się tepasz na F-home'a?
No.
No! Ej, co za chamstwo! Zjadłem koksa, byłem na prot cztery i nie przeżyłem. Daj mi moje kół.
Dobra.
Szybko!
Czekaj. Czekaj, ściąg...
Szybko!
ściągnę na razie. Ubiorę swoje.
No i koksy!
O.
Moje koksy, bo zabrałem koksy ze skrzyni.
Miałeś to, to.
To, to i to.
I daj mi jeszcze koksy, bo jeszcze miałem koksy.
Czwarty.
Dobra. Bo muszę skoczyć. I mieczyk.
I mieczyk jeszcze.
Mieczyk!
I kilo chciałbym ci dać. Dlaczego to dziś mam farta?
Dobra.
Wszystko mi się usunęło.
A już usunęły się rzeczy. Tak, tak, tak. Na dwóch koksach.
Usunęło się.
I patrz, jak ja na dwóch koksach skakałem.
Tutaj masz i, i klamkę.
No lul! No na czwórce skakałem, nie? I tak dedłem. Nawet jak byłem na koksie. Co to było?
Tutaj moje sześć strzały.
A.
Strzał.
Jak nie mam łuku, to po co mi?
Uuu, wszystko jak ja
O, wdał na zaraz będę musiał kończyć nagrywanie. Ale live'a nie.
Ale to musisz reklamę, że zaprezentować wszystko.
A, a to taki na razie będzie odcinek z gildii.
To nagrajmy.
Zaraz nagramy stamtąd.
Na spawna i gdzie można was tego seta, który już widzieliśmy.
Diamond. A jak to, to nie muszę robić odcinka, mogę to pokazać na live i live wrzucę na YouTube'a. Ale lepiej w mniejszym, w mniejszej ilości minut to wrzucić. Kangre, chodź na F-Home'a. Się pożegnamy z odcinkiem i ja potem będę pokazywał.
Proszę, to nagrywam wtedy. Kurde!
No to teraz sobie poczekamy na Kangreja. No to ja zrobię cięcie, aż Kangreja się nie pojawi. Więc widzimy się za chwilę. No, a więc już jesteśmy z Kangrejem i żegnam się, a więc do następnego odcinka i trzymajcie się i cześć!